Cześć, dzień dobry, z tej strony Dominika z bloga Bookiecik. Zamiast cześć i dzień dobry powinnam powiedzieć raczej ho, ho, ho. Tak, bo to już jest ten magiczny czas, co też widać. W jakiś magiczny sposób znalazłam się w Laponii, w krainie Mikołaja. I dziś pomogę mu troszkę i Wam w doborze książkowych prezentów dla najmłodszych, ale i tych troszkę starszych. Serdecznie zapraszam na ten odcinek. Zaczniemy oczywiście od czegoś nietuzinkowego dla naszych najmłodszych czytelników. Przed nami kategoria wiekowa od 3 do 5 lat, choć przyznam szczerze, że przy tej kategorii i Wy będziecie się wspaniale bawić, bo mam tytuł, który rozgrzeje nawet najbardziej zziębnięte i zimne serca. Przed nami Jak Grinch skradł święta, czyli historia, która na światowym rynku ukazała się już w 1957 roku, a dopiero w roku 2023 dzięki doskonałemu tłumaczeniu Michała Rusinka zagościła u nas w Polsce. Grinch, czyli ten zielony, brzydki i niesympatyczny stworek, żyje w Ktosiowie. W Ktosiowie wszyscy kochają święta, a Grinch, jak to Grinch, pragnie te święta zepsuć. Ale czy na pewno je zepsuje i czy sam nie poczuje magii świąt? Każdy mieszkaniec Ktosiowa bardzo lubił czas świąt, a Grinch co żył za Ktosiowem? Ależ skąd? Grinch świąt nienawidził, nikt nie wie dlaczego. I lepiej nie pytać dlaczego, kolego. Cóż, może miał trybik w swej głowie zepsuty, a może po prostu za ciasne miał buty. Ja sądzę, a sprawę dogłębnie badałem, że serce miał Grinch dwa rozmiary za małe. Przekonajcie się sami, czytając tę ilustrowaną pięknie i rymowaną historyjkę. Zabawcie się z Grinchem, poczujcie magię świąt. Jak Grinch skradł święta, dr Seuss w tłumaczeniu Michała Rusinka. Serdecznie Wam polecam. Jednocześnie mam dla Was super sprawę, bo tę książeczkę możecie zgarnąć. Wystarczy, że pod komentarzem w tym filmiku wpiszecie, dlaczego ta książka ma trafić dokładnie w Wasze ręce albo w ręce Waszego dziecka. Wybiorę najciekawszą, najbardziej oryginalną odpowiedź i jeszcze przed świętami, zapewniam, książka trafi w Wasze ręce. Przechodzimy teraz płynnie do kolejnej kategorii wiekowej, czyli do książek dla dzieci w wieku od 6 lat, choć zapewniam, że i Wy przy wspólnej lekturze bawić będziecie się doskonale.
Znacie zapewne serię Biuro Detektywistyczne Lassego i Mai. Wspaniała seria książeczek detektywistycznych dla najmłodszych rodem ze Skandynawii. Jeśli uwielbiacie przygody Lassego i Mai, propozycja świąteczna z tej samej serii będzie naprawdę strzałem w dziesiątkę, bo przed nami świąteczna propozycja Święta w Valleby, czyli niespodziewane prezenty, kolejna historia do czytania, do rozwiązywania. Głównym bohaterem jest Rune, bardzo kapryśny, bardzo niesympatyczny starszy pan, który skupia się tylko i wyłącznie na kolekcjonowaniu znaczków. Czy dzięki Lassemu i Mai spędzi wspaniałe święta? Dowiecie się właśnie z tej lektury. Ale to nie tylko wspaniała książeczka do czytania, jest to wspaniała propozycja interaktywna, bo prócz historii do połknięcia na raz, na każdej stronicy znajdziemy wspaniałą zagadkę do rozwiązania, czyli będziemy pomagać głównym bohaterom w rozwiązywaniu zagadki, będziemy szukać szyfrów, będziemy przeliczać, będziemy szukać zaginionych rękawiczek chociażby. Niespodziewane prezenty to książka, na którą warto zwrócić zdecydowanie uwagę, szczególnie jeśli jesteście fanami biura detektywistycznego Lassego i Mai. Kalendarz adwentowy, któż z nas go nie lubi? Lubią go najmłodsi, lubią go również ci starsi. Ale czy znacie kalendarz adwentowy pod postacią książki? Ja praktykuję tę tradycję od kilku lat, a dokładnie od lat 7, bo mam tutaj już 7 książek, które co roku kupuję i czytam każdy grudniowy dzień z moimi dziećmi. Jest to propozycja wydawnictwa Zakamarki i co roku wychodzi jeden tytuł, który składa się każdy jeden z 24 rozdziałów do czytania każdego grudniowego dnia. Mamy tutaj Zagadka złodziei świąt, jak ratowaliśmy Wigilię, Święta dzieci z dachów, hurra, są święta, grudniowy gość, niesamowite święta, prezent dla cebulki. W tym roku oczywiście ukazuje się kolejny magiczny tytuł, są to Święta w Wielkim Lesie. Kolejna magiczna historia w duchu świąt, kolejna magiczna historia dziejąca się podczas grudniowego oczekiwania, przybliżająca nas do Wigilii, podkręcająca świąteczną atmosferę. Kolejna historia w 24 rozdziałach do czytania, inspirowania się świąteczną atmosferą.
Bohaterem tej historii jest skrzat domowy, mały gburek, który zamieszkuje pewną opuszczoną zagrodę. Kiedy tylko rozpoczął się adwent, wszystko idzie nie tak. Wychodzi przed dom, wiatr rywa mu z głowy czapkę, gburek bardzo się denerwuje, kopie ze złości furtkę, a wtedy odpada z niej tabliczka zawieszona przez ludzi wiele, wiele lat temu. Tablicę tę porywa wiatr i niedługo potem znajdują ją mieszkańcy w wielkim lesie. Mieszkańcami są oczywiście zwierzęta. Wrony rozszyfrowują tajemniczy napis na tablicy i orzekają, że już niedługo w lesie zjawi się tajemniczy gość. Tak też rozpoczynają się gorączkowe przygotowania do powitania tajemniczej istoty. O tym właśnie jest ta leśna opowieść, tym razem rozpisana na 25 rozdziałów. Kolejna historia do zacieśniania rodzinnych więzi, do wspólnego czytania, do wspólnego nakręcania się świąteczną atmosferą. Święta w Wielkim Lesie serdecznie Wam polecam. To, co w całej serii tych książeczek jest szczególnie ujmujące, to nie tylko ta pełna magii i oczekiwania atmosfera, ale również podejmowana tematyka. W tych książkach znajdziemy bardzo poruszające historie. Są tu opowieści o dzieciach z domu dziecka, o dzieciach wychowywanych w niepełnej rodzinie, ale także o zwierzątkach, które postrzegają Wigilię własnymi oczami. Historyjki mądre, ciepłe, ujmujące, chwytające za serce. Serdecznie polecam Wam całą serię. Większość z tych tytułów nadal jest dostępna, więc możecie kupować, możecie zaopatrywać się w te książki. Zapewniam, że będziecie nimi zauroczeni. Teraz być może coś dla ciut starszych dzieci. Typuję tutaj kategorię wiekową od 6 do 10 lat. Nawet młodsze dziecko, myślę, że dzięki wspaniałym ilustracjom, jakie są w tych książeczkach, będzie zachwycone. Zachwyceni będziecie i wy, dorośli, zapewniam. Przed nami Śnieżna siostra Mai Lunde. Jest to nie nowa książka. Na rynku ukazała się już jakiś czas temu, ale nadal polecam Wam mocno uwadze ten tytuł. Nadal jest dostępny i do kupienia. Jest to wzruszająca i wstrząsająca historia wigilijna, historia rozpaczy nad utraconym dzieckiem, przepięknie ilustrowana. Lisa Aisato jest wspaniałą ilustratorką, po prostu tak rozbudzającą wyobraźnię, że czapki z głów.
Tutaj mamy historię, która prowadzona jest dwutorowo. Jest to narracja, którą pochłoniecie, przy której popłaczecie się ze wzruszenia, ale będziecie również zachwycać się stroną wizualną, graficzną tej książki. Jest to rzecz absolutny must have, chociaż nie znoszę tego stwierdzenia. Myślę, że tą propozycją wzruszycie i rozradujecie najbardziej skruszałe literackie serca. Ale ja nie o tym, bo w sumie to tylko wstęp do kolejnego tytułu z tej samej serii i jest to Charles Dickens, opowieść wigilijna. No kto nie zna tej historii, po prostu klasyk, świąteczny klasyk. W nowej odsłonie, w nowym przekładzie Jacka Dehnela. Opowieść wigilijna, czyli kolenda prozą. Historia znana, ale tak klasyczna, tak uniwersalna, że po prostu trzeba ją mieć w domowej biblioteczce. Jest to historia, którą można odczytywać raz za razem, pochłaniać i wgłębiać się w ten klimat raz za razem. Oczywiście książka ilustrowana kolejnymi wspaniałymi ilustracjami Lisy Aizato. Totalny po prostu majstersztyk, wspaniały, idealny prezent dla tych starszych srok książkowych, sroczek książkowych. Serdecznie Wam polecam. Idealna książka zarówno dla fanów klasyki, dla fanów świątecznej atmosfery. Absolutnie wspaniałe wydanie. Charles Dickens, opowieść wigilijna, czyli kolenda prozą. Serdecznie Wam polecam. Nadal pozostajemy w świecie magii, już może mniej świątecznej, ale magii sensu stricto. Zmieniamy tylko ciut kategorię wiekową. Myślę, że kolejne tytuły będą idealnym prezentem dla dziesięciolatków wzwyż, tak taka kategoria od 10 do 15 lat, ale uwierzcie, znam również dorosłych, którzy po prostu w tę historię przepadają. Absolutny już klasyk. Harry Potter. Kto nie zna Harry'ego Pottera? A w tym wydaniu, który Wam prezentuję, to już absolutna perełka. Twarda oprawa, ilustracje Jima Kaya, doskonałość, którą po prostu wspaniale będzie zobaczyć pod choinką i wspaniale pod tą choinką będzie się czytało. Każdy jeden tytuł doczekał się swojej takiej graficznej, ilustrowanej wersji. Totalna perełka dla każdego fana Harry'ego Pottera. Mam nadzieję, że wśród tych tytułów znaleźliście książki, które znajdą się pod waszymi choinkami albo znajdą się w worze prezentów Świętego Mikołaja, który zawita u waszych drzwi. Są to tytuły sprawdzone. Każdy jeden został przeczytany nie tylko przeze mnie, ale również przez moje dzieci.
Tytuły piękne, wzruszające, poruszające, mądre i przepięknie wydane, idealne pozycje do tego, by obdarować nimi najbliższych. Jeśli ten sposób prezentowania literatury przypadł Wam do gustu, będzie mi niesłychanie miło, jeśli dacie kciuki w górę, zasubskrybujecie mój kanał i kliknijcie proszę dzwoneczek, by być na bieżąco. Tymczasem dziękuję bardzo za uwagę i widzimy się w następnym odcinku. Ho, ho, ho! Wesołych świąt!